Poz- pozwolicie, drodzy nas, nasi goście, drodzy bracia i siostry, że zajmę wam około piętnastu minut. Mam nadzieję, że tyle cierpliwość wasza da radę znieść to, o czym dzisiaj chcemy mówić, a powinniśmy umieć to znieść, bo ten okres, który będziemy teraz obchodzić, okres pierwszego przyjścia Pana Jezusa na ziemię, okres Jego narodzenia, jest czasem szczególnym, nie tylko dlatego, że wokół tego święta jest taka szczególna aura. Niestety czasami ta aura niewiele ma się z tego, co Boże Słowo, co Biblia mówi właśnie na temat przyjścia Pana Jezusa i docelowego Jego przyjścia na tą ziemię. Bo wiemy, drodzy goście, wiemy, drogie dzieci również, bo do was też chciałbym się dzisiaj zwrócić. Wy jesteście szczególne na tym miejscu nie tylko ze względu na paczki, ale ze względu na to, że Pan Jezus szczególne poselstwo do was kieruje. My jako dorośli zatracamy niestety to, co w dziecku jest najważniejsze, czyli autentyczność, szczerość, ale także bezinteresowność. My to zatracamy w jakimś, na jakimś etapie naszego życia. A Bóg dał nam tą łaskę, abyśmy właśnie tacy byli. Pewnego razu uczniowie Pana Jezusa zabraniali przychodzić do Jezusa małym dzieciom. One chciały do Niego przyjść, ale uczniowie Jego zabraniali. I wtedy Pan Jezus powiedział: nie zabraniajcie przychodzić do mnie małym dzieciom, albowiem do takich należy Królestwo Niebios. I my musimy sobie zadać pytanie, jak to do takich? To znaczy my mamy pozostać na takim etapie dziecięctwa, jeżeli chodzi o nasze myślenie, czy może o coś innego chodzi Panu Jezusowi? A przecież On doskonale wie, co jest w naszych sercach, bo jest naszym Stwórcą. Oczywiście, tak jak apostoł Paweł powiedział, powinniśmy wyrosnąć i, i stać się dorosłymi w wierze, w myśleniu, w postępowaniu, ale coś, co powinno w nas zostać, to jest takie szczere oddanie do Boga, bezinteresowna miłość do innych, ale także do Boga, a to towarzyszy dzieciom. I dzisiaj jest ten szczególny czas dla was, kochane dzieci, ponieważ te prezenty, które dzisiaj wy otrzymacie, to takim prezentem dla wszystkich ludzi, mówiąc bardzo obrazowo, stał się Pan Jezus Chrystus. Prezentem, ponieważ prezent to jest dar, a na dar nie jesteśmy w stanie zasłużyć. Dar możemy przyjąć i podziękować. I takim właśnie darem było pierwsze przyjście Pana Jezusa na tą ziemię dwa tysiące lat temu. Pan Jezus urodził się w Betlejemie W miejscu, które jest dalekie od tego, gdzie chcielibyśmy, aby nasze dzieci się narodziły. Nie było dla nich miejsca w Gospodzie. Dlatego Pan Jezus musiał się urodzić gdzieś, gdzie nie było ani warunków, ani nikt tam nie stał obok, nie wiwatował i na cześć Chrystusa. Pan Jezus przyszedł w miejscu, w którym, można powiedzieć, było to miejsce, które nie napawało optymizmem, ale przyszedł On w konkretnym celu, kochani, aby zbawić człowieka. Apostoł Paweł w pierwszym liście do Tymoteusza jeden piętnaście mówi takie ważne słowa. Prawdziwa to mowa i w całej pełni przyjęcia godna, że Chrystus Jezus przyszedł na świat, aby zbawić grzeszników, z którym ja jestem pierwszy. Ale dlatego miłosierdzia dostąpiłem, aby na mnie pierwszym Jezus Chrystus okazał wszelką cierpliwość dla przykładu tym, którzy mają weń uwierzyć ku żywotowi wiecznemu. Apostoł Paweł przed swoim nawróceniem miał gorliwość do Boga, ale gorliwość nierozsądną. Nie znał usprawiedliwienia z łaski, nie znał tego prezentu, nie znał tego daru, który Bóg Ojciec dał swej łasce. Dzisiaj ludzie obchodzą to święto, traktują to święto jako rodzinne i dobrze, bo taki ono powinno mieć charakter, ponieważ zbawienie i narodzenie Pana Jezusa ma skutek zbawienny dla całej rodziny. W pierwszym wieku, kochani, to było tak, że jak jedna osoba z rodziny się nawracała, to i cały dom szedł za nią. Kiedy głowa rodziny się nawracała, to i później żona i dzieci również przyjmowały Chrystusa. Dzisiaj jest to różnie, ale ten czas, który mamy w dniu dzisiejszym, jest szczególny, ponieważ jesteśmy tutaj razem. Jest wiele rodzin, jest wiele dzieci i taki właśnie Kościół powinien być. My jesteśmy szczególnie dzisiaj szczęśliwi z tego powodu, że tyle pociech i że wy wszyscy rodzice jesteście tutaj razem. Pamiętajcie to, o czym powiedziałem przed chwilą, że Jezus powiedział: nie zabraniajcie do mnie przychodzić dzieciom, albowiem do takich należy Królestwo Niebios. Pan Jezus chce, aby dzieci do Niego przychodziły w takim stanie, w jakim są, ponieważ dzieci są jak gąbka, a szczególnie w tym młodym wieku bardzo poważnie chłoną, a później to wpływa na ich dorosłe życie. Także szczególnie jesteśmy bardzo rad z tego powodu, że jesteście dzisiaj tutaj z pociechami.
I ten prezent, o którym powiedziałem, ten prezent jest szczególny i każdego roku, kiedy wspominamy narodziny Pana Jezusa, przyjście Jego w ciele, no to jest coś wspaniałego. Biblia mówi nam, że Bóg uniżył się tak bardzo, że będąc duchem stał się człowiekiem dla naszego zbawienia. Słowo ciałem się stało i zamieszkało wśród nas. Odwieczny Bóg przyjął te ograniczenia, bo bardzo nas kocha i bardzo miłuje. Tak samo, drodzy, drodzy rodzice, jak my miłujemy swoje dzieci i kochamy je i dalibyśmy im wszystko, co, co bylibyśmy w stanie im, im dać, na co byłoby nas stać, tak samo Bóg nas kocha. Bóg bardzo kocha dzieci, ale kocha również ich rodziców. Bóg kocha każdego człowieka. Stąd właśnie przyjście Jezusa na ziemię. Dlatego On przyszedł w takich warunkach, w jednym konkretnym celu, aby zbawić grzeszników. Paweł mówi, z których ja jestem pierwszy. Choć on tego przecież nie musiał powiedzieć. Był człowiekiem, któremu nic nie brakowało, jeżeli chodzi o jego religijność. Ale kiedy poznał Pana Jezusa, to zrozumiał, że to wszystko uznał za śmieci, za coś niepotrzebnego, za coś szkodliwego dla jego relacji z Bogiem. I my, kochani, kiedy mamy właśnie ten, ten okres Narodzenia Pańskiego, Narodzenia Pana Jezusa i dzisiaj te prezenty, połączmy to wszystko w jedną całość. Zastanówmy się, jakim darem, jakim wspaniałym prezentem było przyjście Pana Jezusa na ziemię. Dobrze wiemy, że gdyby nie to, że narodził się jako dziecko z Marii, Marii, która była dziewicą, to nigdy nie byłoby odkupienia, nigdy nie byłoby zbawienia, nie byłoby, nie byłoby ofiary na krzyżu. Więc kiedy my rozmyślamy dzisiaj o tym, kim jest Pan Jezus, dlaczego stał się najpierw dziecięciem, dlaczego stał się człowiekiem, to pamiętajmy o tym, że miało to dalekosiężne plany. Że On za okres około trzydziestu lat miał umrzeć na krzyżu. Miał zbawić człowieka. To był plan Boży. I wspaniałe, że Bóg ingeruje i przychodzi na ten świat i daje światłość. Tutaj czytaliśmy, drodzy, że jest to prawda i w pełni przyjęcia godna jest ta prawda dla każdego człowieka, że Jezus przyszedł na świat, aby zbawić grzeszników. I to jest prawda, kochani. To nie jest baśń. To nie jest coś wymyślonego. Przyjście Jezusa potwierdzają proroctwo. One bardzo konkretnie się wypełniają.
I to jest realność. Chciałbym was prosić, abyśmy patrząc właśnie na te święta, abyśmy patrząc na swoje dzieci, widzieli właśnie tą wspaniałą radość, jaka przyświecała wtedy ludziom, kiedy Pan Jezus się narodził. Przyszedł ich Król, przyszedł ich Mesjasz. I On każdego dnia, nie tylko od święta, ale każdego dnia przychodzi do nas, puka do drzwi nas, naszego serca i zaprasza nas do tego, abyśmy przyjęli Go do Jego życia. Ponieważ dzisiaj jest jeszcze dzień łaski. Dzisiaj jest jeszcze taki czas, w którym możemy to uczynić. I On z otwartymi ramionami, drodzy, stoi, kołacze do drzwi naszego serca i pragnie, abyśmy otworzyli te drzwi, abyśmy zrozumieli, abyśmy byli wdzięczni za to, że Pan Jezus przyszedł na tą ziemię, że On się urodził i stał się podobnym do nas. Tutaj czytamy, że Pan Jezus Chrystus przyszedł na świat, aby zbawić grzeszników. I ktoś mógłby powiedzieć, ale mnie ta sprawa nie dotyczy. I to jest, można powiedzieć, taka normalna reakcja, bo ja kiedyś myślałem, że to też mnie nie dotyczy. Myślałem, że to zdanie tam dalej powinno być napisane za wyjątkiem i swoje imię, nazwisko. Ale okazało się, że nie jestem wyjątkiem. Okazało się wręcz przeciwnie, że dla mnie jest to konieczność. Ten prezent, który ja otrzymałem, to otwarte serce na Chrystusa, to, że Go przyjąłem Go do swojego życia, to jest najwspanialszy dar i cieszę się nim każdego dnia. Wiemy, że prezent ma to do siebie. Pamiętam, jak też byłem dzieckiem, jak otrzymałem coś od rodziców, to cieszyłem się, ale w końcu ta radość była coraz mniejsza. Aż po tygodniu no, ta radość ustawała. Taki jest człowiek. Ale ten prezent i ta radość i ten dar z życia wiecznego, z tego, co zrobił dla nas Pan Jezus, trwa całe życie. Niezależnie od tego, jakie są okoliczności wokół nas. I nikt nie jest wolny od tego. Nie może wstawić tam swoje imię, nazwisko, powiedzieć, ja jestem wyjątkiem. Nie jesteśmy wyjątkami. Jezus zbawił każdego i dla każdego potencjalnie ta łaska jest możliwa, jeżeli ktoś przyjdzie w pokorze i w uniżeniu i przyjmie Go do swojego serca. Tak samo jak nasze dzieci, kiedy czują się zaniepokojone, kiedy czują, że potrzebują wtulić się w nasze ramiona, bo tam czują się najbezpieczniej, tak samo i my ludzie, jako stworzeni na obraz i podobieństwo Boże, potrzebujemy Aby nasz Ojciec Niebieski również wziął nas w swoje ramiona, aby również zapewnił nam bezpieczeństwo w tym zmiennym świecie. Każdy tego potrzebuje, niezależnie od wieku i niezależnie od tego, co przeżył, ponieważ my wszyscy mamy tą samą potrzebę, aby zrozumieć, co oznacza przyjście i narodziny Pana Jezusa Chrystusa. On zbawił każdego. Jeśli ktoś to rozumie i ktoś to przyjmie, to jest zbawionym. Jest zbawionym przez wiarę z łaski Bożej. Bo my na to nie zasłużyliśmy, powiedzmy sobie szczerze. Żaden czy żadna z nas. Ale On to zrobił z miłości. Kiedy dzisiaj nasze kochane dzieci będą przyjmowały te prezenty jako upominek, jako dar, pomyślmy o tym, jak wspaniałym darem właśnie było przyjście Jezusa na ziemię. Jak wspaniały jest to dar, który nie przemija, który trwa od dwóch tysięcy lat i który jest potencjalnie możliwy dla nas, abyśmy mogli go przyjąć, abyśmy mogli go e, wziąć i korzystać z tego. Tego, kochani, drodzy nasi goście, drodzy bracia i siostry, drogie nasze dzieci, wam życzę, abyście przyjęły ten dar, abyście przyjęli ten dar, abyście go wzięli czy wzięły i aby był on radością każdego dnia w waszym życiu, bo tego Bóg chce, aby człowiek się nim rozkoszował i radował, aby był zawsze w jego sercu. Chwała niech będzie Bogu Ojcu za to, że dał nam swego Syna, że On przyszedł na tą ziemię i stał się naszym Zbawicielem. Amen.